Najgorętsze sprawy dnia. Wszystko w temacie w RMF FM.
Tutaj jedziemy razem z wami w kierunku Świąt Bożego Narodzenia. Jesteśmy z wami również w nocnej trasie za kółkiem i mamy dla was specjalnego gościa. To Iwona Blecharczyk, w internecie znana jako Trucking Girl. Iwona jest zawodowym kierowcą wielkogabarytowej ciężarówki. Jeździ najczęściej właśnie w nocy. Reporter RMF FM Michał Dobrowicz poprosił o podpowiedzi dla tych, którzy no właśnie o tej porze są za kółkiem. Posłuchajmy.
A jaką masz radę dla podróżujących nocą? Co zrobić, żeby nie zasnąć? Co zrobić, żeby czerpać przyjemność z tej jazdy? Bo ty chyba lubisz jeździć nocą.
Lubię jeździć nocą, ale aczkolwiek jazda nocą nie jest dla każdego, więc gdybym miała poradzić, to przede wszystkim do jazdy nocą trzeba przygotować swoje ciało, czyli odpowiedni posiłek przed, czyli nie za ciężki, nie za lekki, żeby człowiek po godzinie nie był głodny i od razu.
Tuż przed podróżą?
To już zależy od człowieka, bo znam ludzi, którzy po jedzeniu czują się senni i idą spać. No, ja na przykład, jeżeli zjem taki odpowiedni posiłek dla mnie, jakim są na przykład brokuły na parze z łososiem, to po prostu jedzie mi się absolutnie genialnie. Wiem, że to mi dobrze służy, ale każdy człowiek na pewno może znaleźć dla siebie taki posiłek, którym będzie się czuł świetnie i nie będzie się czuł senny bardzo szybko.
Iwona podróżuje w tak zwanym transporcie specjalistycznym, czyli wozi ładunki specjalne albo bardzo ciężkie. I często jest tak, że nie może pozwolić sobie w trasie nawet na krótką przerwę na drzemkę.
Ja muszę dojechać tam, gdzie muszę dojechać i żeby cośkolwiek działo, spanie mnie brało, to ja muszę jechać, bo ja nie jestem w stanie nigdzie zjechać z tym moim ładunkiem ogromnym, no bo po prostu fizycznie nie ma gdzie. Ja mam taki system, że staram się co pół godziny odsunąć szybę tak na 10 centymetrów.
Na chwilę?
Na minutę, żeby cały czas dostarczać takie świeże, rześkie powietrze do kabiny. Całe to utrzymanie organizmu przez całą noc polega na tym, żeby od samego początku non-stop utrzymywać organizm w takiej samej kondycji, czyli cały czas po prostu nawadnia, cały czas tam sobie dostarczać świeżego powietrza i ewentualnie jeżeli tam nam spada poziom cukru, to trzeba sobie tam jakieś orzechy zjeść, tylko żeby utrzymać poziom.
I do tego najlepiej utrzymać dobry poziom umiejętności za kierownicą. I tutaj nasz gość też ma cenne podpowiedzi dla nocnych kierowców.
Jest jakiś błąd, który popełniają kierowcy, który widzisz i mogłabyś wypunktować? Coś, co często robimy i to nie jest dobre.
Największym grzechem kierowców na całym świecie, z tego co zauważyłam, to jest brak zachowywania odległości. Jeden drugiego pogania, co tutaj szczególnie zauważyłam właśnie teraz, wczoraj dojechałam do świateł i było torowisko i przede mną już nie było miejsca do podjazdu. Musiałabym stanąć na torach. Wiadomo, jak światło zielone chwilę świeci, to ono się zmieni na czerwone, a nie na kolejne zielone, nie? A tam samochód za mną już tak trąbił, trąbił, trąbił. No i oczywiście zaraz przeskoczyło na czerwony. Jak gdybym miała wypunktować jeden, to właśnie ta bezpieczna odległość.
Niektórzy kierowcy, żeby pobudzić się w nocnej trasie, włączają głośną muzykę. Nasz gość odradza taki pomysł.
To jest podstępna pułapka, bo im mamy głośniej, tym nasz organizm się bardziej męczy, szybciej się męczy. Jeżeli nas pobudzi ta piosenka, to chyba tylko dlatego, że niesie za sobą jakieś tam pozytywne emocje, wspomnienia i tak dalej, a nie przez to, że jest głośno. Głośna muzyka bardziej męczy w dłuższej perspektywie niż pomaga.